Oh my gosh. Wow.
Wow!
Wow.
Oh my gosh.
That is a fancy ass bathroom.
Zajebista łazienka. Nie powinnam tak mówić.
This is so glamorous. I love the layout too. I love it.
Zachwycił mnie jej charakter.
What?
Piękne wnętrze.
I think it's beautiful. Oh.
Whoa.
The bidet. How pumped are you?
Bidet.
It's pretty amazing.
Is the seat warm?
Niesamowite. Z podgrzewanym siedzeniem, tak.
Blown away by the bidet.
Gotowe, możesz się przymknąć.
So we were standing under the old wall. We removed that and pushed it several feet into the closet.
W tym miejscu była ściana, którą przesunęliśmy w stronę garderoby.
I think only a couple of feet made a huge difference.
Zyskaliśmy nieco miejsca, co pozwoliło rozsądnie zaplanować
And just
Huge difference.
wnętrze.
reconfiguring and being smarter about the use of space.
Przeszklone drzwi kabiny też wiele dały.
The glass on the shower makes a huge difference as well.
Łazienka wydaje się naprawdę duża.
The bathroom feels enormous.
Way bigger than I thought.
Zaskakująco duża.
It's way bigger.
We did dual sinks, integrated hardware,
Podwójna umywalka, wpuszczane armatury.
That is cool.
and the countertops, these are cool. They're quartz material called fresh concrete, and then paired that with the terrazzo tile on the floors because it really works with the mid-century style of your home.
Zastosowaliśmy blaty z konglomeratu na bazie kwarcu, pasujące do płytek z lastriko. Wnętrze harmonizuje z resztą waszego domu.
And then we did this vanity area just for you with this bump out in the drywall for storage.
Wnęka z półkami pozwoliła wygospodarować miejsce na toaletkę.
Up.
Oh yeah, it's just gonna keep opening.
Kółko się otwiera.
<laughs> I love it.